Biedny Mateusz, aż szkoda patrzeć, jak ktoś tak więdnie i usycha z niespełnionego uczucia. Chyba każdy kiedyś miał takiego potężnego crusha, co nie? Mateusz nawet stara się utrwalić piękne wspomnienia w postaci artystycznych szkiców. No tak, artystycznych inaczej bym powiedział.
Oj, znam to westchnięcie.
Kolega chyba potrzebuje pomocy łowców serc.
Branie rad od Piotera i Oskara to trochę jak pytanie się policjanta, czy wie, gdzie sprzedają energetyki nieletnim. No niby można, ale to skończy się raczej źle.
O czym wy mówicie?
Mati, no już nie udawaj, przecież wszyscy widzimy, jak ślinisz się do Hani. Nawet ona to widzi.
Musisz się ogarnąć, chłopie, i podziałać coś w końcu.
Ja wiem, ale nie wiem jak. Nie umiem. Próbowałem zagadywać, zaprosić na randkę, cokolwiek. I nic. Zresztą, co wasza dwójka może o tym wiedzieć? Sam widziałem, jak się dzisiaj kłóciliście, kto zasługuje na chodzenie z awatarem anime.
Yy, to nie jest prawda, po pierwsze, i kłamiesz bezczelnie i pomawiasz.
A po drugie, to ja z nią w końcu chodziłem, no bo Blecki wymiękł na wysyłaniu snapów. Ja w przeciwieństwie do niego żadnej godności nie mam.
No poza tym, Mati, nie oszukujmy się, dziewczyny prawdziwe, czy te animowane i wygenerowane w A I, one nie różnią się niczym.
No, a na jednym z tych typów my znamy się doskonale.
To co, Piotr, pomożemy koledze?
No, czy pomożemy brackiemu prawiczkowi?
Ale ja wcale nie jestem... Dobra, co mam robić?
Słuchaj się nas, a już dzisiaj umówisz się z Hanią.
Serio?
Serio, serio. Metoda pierwsza. Kobiety uwielbiają bad boyów, dlatego Hanka tak patrzy na Kacpra. Ty musisz być jeszcze bardziej edgy niż on. No problem w tym, że nie będziesz, ale zrobimy wszystko, żebyś idealnie udawał.
Otóż to, yy, dobra, skończ, już się spociłeś. Feromony czuć w powietrzu. Hania na pewno to poleci.
No i goła łapa siedzi.
No to co? Teraz pora na finisz.
Hola, hola, co to jest?
No Mati, zastanów się. Co ma Kacper, czego nie masz ty?
No, odwagę, przebojowość, charakter.
Nie, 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 nie. Tatuaże! Kacper ma tatuaże i ty też będziesz miał, tylko więcej i lepszych i... Tak się składa, że razem z Oskarem jesteśmy doskonałymi rysownikami.
Naprawdę?
Nie.
Jak się domyślacie, pewność siebie przejawia się raczej w czynach i słowach, a nie w wyglądzie, ale Mateusz musi się o tym przekonać w nieco bardziej życiowy sposób, czyli trudniejszy i bardziej bolesny dla męskiego ego.
Siema. Hanka maślanka.
Ojej, Mati, nie poznałam cię.
Ta, wiesz, człowiek czasem z siebie musi wypuścić to swoje prawdziwe ja, nie?
Mhm.
Świętujesz dzisiaj?
Nie. A co mam świętować?
Twój ostatni dzień bycia singielką.
O, <laughs> nie wiedziałam.
To już wiesz. Po szkole zabieram cię na koncert, a potem idziemy do mnie.
Eee, ale ja już mam plany.
Cóż, no, zmienisz plany i problem solved, nie?
Nie. Nie zmienię swoich planów dla ciebie. A teraz przesuń się, bo nie mogę się dostać do mojej szafki.
Zrobiłbym teraz z tobą to, co zrobiłem z tą szafką.
Uderzyłbyś mnie, żebym się zamknęła?
E, kurczę, nie, e, późno już. <laughs> E, mam jeszcze drugie śniadanie do zjedzenia, nie? No, widzimy się później, nara. Nic z tego, to było fatalne, tylko pogorszyłem sprawę.
Jezu, nie martw się, do odważny świat należy, a po trzecie mi tak się zeruje.
Muszę teraz to zmyć z siebie.
A tu mamy kolejny problem, bo widzisz, to jest permanentne.
Co?
Spokojnie, nie bój nic. Nie ma takiego flamastra, z którym nie poradziłby sobie druciak i zmywasz do paznokci. Poboli kilka dni, ale przestanie.
Mało kto by się podniósł po takim przegrywkowym blamażu, ale na Matiego nieszczęście Piotr i Oskar nie znają umiaru, dlatego uważają, że dobrym pomysłem będzie...
Pokazanie jej, że kiedy trzeba, jesteś niezwykle odważny, no i bohaterski.
Czekajcie, co? Co wy zamierzacie zrobić?
To proste, Hania zaraz będzie przychodziła po książki do szafki, my wtedy ją napadniemy, spróbujemy jej zabrać plecak, ty wtedy wkroczysz jako bohater. No oczywiście powalisz jednego z nas, obrzucisz nas niezbyt wulgarnymi inwektywami, no i wyjdziesz na bohatera dnia.
Sam nie wiem, sporo może pójść nie tak. Mogę nie dać rady.
Mati, oczywiście, że dasz radę. Robiliśmy to setki razy i zawsze wychodziło. Czekaj. Hania idzie. Ty chowasz się, my wkraczamy, potem ty.
Wyskakuj z hajsu!
I plecaka pieniędzy i śniadania.
Tak, już, już wam wszystko oddaję.
Nie bój się, ja się tym zajmę!
Mati? Jezu, przepraszam cię, nie wiedziałam, że jesteś z nimi. Nigdy nie mówiłeś, że jesteś przestępcą. Jakbym wiedziała, to bym wam wszystko oddała.
Ja chciałem cię obronić.
Ale mam gaz pieprzowy.
Tak, zauważyłem. Nieważne.
Poradzisz sobie?
Tak, nie ma takiej rzeczy, z jaką sobie inhalator na alergię nie poradzi.
To cześć.
Cześć.
Jedni uczą się na błędach, inni też, ale trochę wolniej. No i są też tacy, którzy zawsze, mimo wielu porażek, uważają, że przecież...
Do trzech razy sztuka. Mati, głowa do góry, przynajmniej wiemy, na czym stoimy, tak? Skoro nie działa na nią twoje bycie samcem alfa, ani nie stymuluje jej twoja odwaga.
Czy raczej odporność na gaz na niedźwiedzie. Pora wdrożyć plan ostateczny. Zazdrość.
Zazdrość?
No tak, zazdrość. Laski mają fioła na punkcie rzeczy, które mają, ale ich nie chcą, ale jak ktoś im to zabierze, to wtedy wariują.
Dokładnie, to jest tak jak y, ciastko z kremem, stary. Jest takie i taka sobie nie weźmie, bo jest na diecie, nie? Ale jak ty je weźmiesz i zjesz, to od razu się zezłości, bo ona chciała je zjeść.
Więc jestem ciastkiem z kremem?
No, nie przesadzajmy, bardziej chlebem z serem, ale popracujemy nad tym.
Chodzi o to, że zazdrość boli najbardziej, kiedy jest wykonana na kimś bliskim, więc musisz pocałować jej.
Matkę? Ojej, no dobrze.
Raczej przyjaciółkę? Kasię na przykład?
Słuchaj, to jest proste. Hania musi zobaczyć, jak całujesz jej najlepszą kumpelę. Na przykład zróbcie to w szatni. Po ostatniej lekcji Kasia jest zawsze pierwsza. Podbijesz do niej z jakąś taką luźną bajerką, wiesz, że jesteście ugadani z Hanią, no i przejdziesz do clou, mianowicie, że nigdy nie całowałeś się z dziewczyną.
No bo ja nigdy nie pocałowałem.
No i właśnie o to chodzi. Przecież Kasia to jest typowy kujon i jakby było trzeba, to by nawet panu Konradowi kserówki robiła na sprawdziany.
I wtedy wchodzi Hania, a wy lecicie w ślimaka.
No, wątpię, Kasia jest pomocna, ale nie jest głupia.
I właśnie dlatego dasz jej sto złotych.
Wiesz, ona pewnie zacznie gadać o jakimś honorze i powie coś w stylu...
Chyba sobie żartujesz, Mati, za kogo ty w ogóle mnie masz? What the fuck?
Ojej, przepraszam. Wiedziałem, że to głupi pomysł. Po prostu nie wiem, co robić, a koniecznie chcę się nauczyć. A, a ty jesteś dla mnie aseksualna, więc to, to nie tak jak z Piotrem na przykład.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty się całowałeś z Piotrem?
Nie, mimo wszystko postawiłem sobie jakieś granice w życiu.
Oni jeszcze nie wiedzą, ale ta decyzja będzie brzemienna w skutkach nie tylko dla nich, ale dla wszystkich bohaterów. Ale tak to jest, jak się ufa pomysłom tej dwójki świrusów. Przynajmniej będzie śmiesznie. W końcu kto nie lubi małej dramy?
Ach, dobra, niech ci będzie, Mati. Ale dwie sekundy maksymalnie i zero języka. Zrozumiano? Jak z ciotką na imieninach, kiedy zamiast w policzek całujecie w usta, jasne?
Jasne.
Mati, what the fuck? Pogięło cię, to nie jest film romantyczny!
Eee, ta... No sorry, to już się więcej nie powtórzy, ale dzięki.
Ty to serio jesteś jakiś dziwny, Mati.
I co, udało się? Widziała?
Oczywiście, że widziała. Udało się wszystko. Chyba prawie.
Chyba? Prawie? To, to była ona, prawda?
No a kto niby inny? Oczywiście, że to była ona.
No, no to teraz wystarczy tylko czekać na efekty.
No way. Niech tylko inni się o tym dowiedzą.
Wystarczył jeden trybik, by cała maszyna poszła w ruch. Coś mi się zdaje, że czeka nas naprawdę szalona jazda pełna miłosnych uniesień, ale i upadków niektórych przyjaźni. Jak myślicie, co się stanie dalej?